Ten procesor w swoim smartfonie będzie chciał każdy fan technologii.
Na zaproszenie producenta, który opłacił podróż, wybrałem się na Hawaje na Snapdragon Summit 2025, gdzie producent pokazał sporo nowości.
Najwięcej uwagi przyciągnął prawdopodobnie mobilny układ Snapdragon 8 Elite generacji 5. Jest to potężna ośmiordzeniowa jednostka, która w przyszłym roku prawdopodobnie będzie napędzała topowe smartfony Samsunga, Xiaomi czy OnePlus.
W moje ręce trafił właśnie prototyp urządzenia z procesorem Qualcomm Snapdragon 8 Elite Gen 5. Jak ten sprawdza się w praktyce i w wymagających benchmarkach? Sprawdźmy.
Sample ma 1 TB pamięci UFS 4.1 i 24 GB RAMu LPDDR5X z taktowaniem 5,3 GHz. Wyniki wydajności i to w pokojowych temperaturach po prostu imponują. Geekbench 6 to ponad 3800 single core i ponad 12 000 w multicore. W Antutu Sample zbiera nawet 4,5 miliona punktów, a urządzenie w AnTuTu osiąga ponad 2,5 miliona punktów. Wyniki w zależności od wykorzystywanej części układu są lepsze od około 20 do nawet 40%.
Nie mniej ważne są premiery z segmentu komputerów, czyli układy Snapdragon X2 Elite i X2 Elite Extreme.
Układy w mojej ocenie są nawet ciekawsze od mobilnej jednostki, ponieważ wyniki wydajności po prostu imponują. 18-rdzeniowy X2 Elite Extreme osiągał ponad 4000 punktów w Geekbench 6,5, co oznacza wynik 39% lepszy od poprzednika i nawet 41% skok względem konkurencji. Z kolei test wielu rdzeni z wynikiem ponad 23 tysięcy punktów pokazuje 50% przewagi względem Snapdragona X Elite. Jestem bardzo ciekawy wyników w grach, bo 3D Mark Solar Bay ze średnio 90 klatkami na sekundę ma wyprzedzać konkurencyjne modele aktualnej generacji o 61%. O 78% względem X Elite rośnie tutaj wynik NPU w benchmarkach. Producent pracuje też nad kompatybilnością, a także rozwija nowe funkcje m.in. z Adobe, popularnym Premiere Pro. Jeśli to wszystko się potwierdzi, laptopy na Windowsie w przyszłym roku czeka prawdziwa rewolucja.